Kogoś bluza.
Ktoś zostawił ubranie. Zarośnięte, tu się dawno już się nic nie działo, widzę. Zobacz. Bardzo dawno tu się nic nie działo. Ho. Tyle zostało z amfiteatru. Yeah.
Czego?
Tak, tu były siedzenia. Można było sobie usiąść, pooglądać. Yeah. Wszystko zarosło. Nic tu się nie dzieje. To była scena z dachem. To po spaleniu widzę zostało
Po jakim spaleniu?
tylko słupy. A bo tu się paliło, wiesz? Spaliło się to kiedyś. Oni to odbudowali. Tak powiedzmy, że odbudowali.
Wszystko.
No i jak widać, <laughs> to wszystko. No. Nie ma nic. Zarośnięte wszystko. Yeah. Kawał historii.
Ale tutaj, jakbym miał kłada, to by się dobrze drifty robiło, jakby się piachem posypało.
Też mi się tak wydaje. O, a tam co? O, o, o.
Co? Tam coś chodzi?
No nie chodzi, ale... O,
Polis?
o, radiowóz. Oj, panowie.
Co?
Na drzemkę przyjechali.
Skąd ty to widzisz?
No, widzę.
Pokaż.
No to nie ma co pokazywać. Zaraz panowie nas przyjdą i nam zarekwirują aparat, że ich nagrywamy. <clears throat> No, przychodziłem tu ze szkołą, przychodziłem na występy.
To ty tu miałeś występy?
No nie ja, jako ja, tylko tu się odbywały występy.
A teraz to taki ma śmieszne.
A teraz nie ma nic. O, kamieniami się rzucali. Widać, kamienie jakieś leżą. Cegły, nie cegły. Tak wygląda teraz amfiteatr w Krasnymstawie.
Albo te kamienie zostały z tego budynku.
Wyraźnie widać, że się ktoś tutaj rzucał tymi kamieniami.